Cześć! Zastanawiasz się, co kupić na święta swoim najbliższym? A może chciałabyś obdarować im czymś wyjątkowym, ale boisz się, że prezent okaże się nietrafiony?
Koniecznie zostańcie z nami, jeżeli chcecie dowiedzieć się, co sprezentować córce nastolatce, ukochanej, koledze z pracy i wiele innych.
Zapraszamy do oglądania i do wzięcia udziału w naszym konkursie od Hebe, w którym do wygrania jest masa urodomaniaczkowych nagród.
Pamiętajcie też, żeby kliknąć ten czerwony jak moja sukienka przycisk subskrybuj, żeby zostać z nami po więcej. W co drugą środę pojawia się tutaj nowy odcinek.
Mamy przed sobą dziesięć torebek prezentowych i różne zestawy prezentowe od Hebe. W środku torebek znajdują się różne profile osób, które będziemy miały obdarowywać i będziemy właśnie te prezenty do tych osób dopasowywać.
Dokładnie tak, a Wy koniecznie zostańcie z nami, dlatego że mamy dzisiaj dla Was bardzo ciekawy konkurs. Wystarczy, że napiszecie w komentarzu, który z tych prezentów chcielibyście sprezentować komuś. Napiszcie o tej osobie kilka słów na zasadzie takiej, jak my będziemy tutaj czytać z tych karteczek, które znalazły się w prezentach. Życzymy Wam powodzenia, trzymamy kciuki. No i co, zaczynamy.
Lecimy z odcinkiem. Dobrze, zacznę od pierwszej torebki, tutaj z brzegu i w środku.
Kogo my tu mamy?
Kto tutaj jest?
Dziewczyna, którą wylosowałam na firmowej imprezie mikołajkowej. No i co teraz takiej osobie, słuchajcie, podarować, kiedy tak naprawdę to jest taki niezobowiązujący prezent, bo podejrzewam, że często nie wiemy, co ta osoba lubi.
Tak, wydaje mi się, że nawet jeżeli spędzamy z kimś y, dużo czasu, to nie zawsze możemy do końca y, wiedzieć, czego ta osoba potrzebuje.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o naszą koleżankę z klasy bądź z pracy, wydaje mi się, że idealny byłby ten zestaw Hair of the Day by Only Bio. I, i słuchajcie, on jest w formie kalendarza adwentowego. Kto nie lubi kalendarzy adwentowych, szczególnie z kosmetykami do włosów.
Totalnie.
Mamy tutaj sześć kosmetyków do włosów plus jedwabną gumkę do włosów. Wydaje mi się, że jest to zestaw taki bardzo uniwersalny i wielu osobom podpasuje. Jest taki niezobowiązujący.
Zdecydowanie. I to jest też fajne, że tutaj te produkty do włosów są do każdego rodzaju włosów, więc nie ma opcji, że nie trafimy, no bo nie sądzę, że wiemy, jaką porowatość włosów ma koleżanka z pracy. Więc to będzie naprawdę coś turbo uniwersalnego, ale możemy dorzucić coś jeszcze, jak pozwoli nam na to budżet. I to jest na przykład taka piękna, zobaczcie, jaka estetycznie wykonana szczotka do włosów Olivia Garden. E, mamy tutaj podwójne włosie, e, produkty, które naprawdę robią obecnie furorę, coś jak Ferrari do włosów. Więc myślę, że to będzie idealny duet. Co sądzisz?
Ja się zgadzam. Myślę, że zarówno marka Only Bio, jak i Olivia Garden są <laughs> bardzo pożądane w tym momencie. Ja zresztą e, też zarówno szczotek Olivia Garden, jak i kosmetyków Only Bio e, bardzo często używam, także nie wstydziłabym się podarować ich również komuś.
Chyba by się ucieszyły dziewczyny, co? Ja bym się ucieszyła.
No dobra, to losujemy kolejną torebeczkę, karteczkę i kogo my tu mamy, słuchajcie. Młoda, żywiołowa, artystyczna dusza, na przykład córka, która nadal poszukuje siebie i chce się wyrażać na różne sposoby, w tym przez wygląd. No to ja myślę, że mam tutaj idealną propozycję.
No brzmi jak ja, co byś mi sprezentowała, no?
<laughs> No dobra, to powiedz mi teraz, czy byś się ucieszyła, jakbyś dostała ode mnie taki piękny zestaw do robienia paznokci hybrydowych?
Powiem Ci, że trafiłabyś idealnie, bo właśnie niedawno zaczęłam sobie sama robić hybrydy. E, dlatego cały czas szukam jakichś nowych akcesoriów, jakichś takich, wiesz, ulepszeń.
No widzisz. Mhm.
E, także szczerze mówiąc, ja bym się bardzo ucieszyła.
No i pięknie, widzicie? To jest taki zestaw z Neonail, który pozwala Wam nie dość, że pomalować oczywiście paznokcie lakierami hybrydowymi, ale jeszcze możecie sobie te paznokcie stuningować takimi stempelkami i to jest naprawdę bardzo proste, więc osoba, która się dopiero uczy robić paznokcie, na pewno sobie z takim zestawem poradzi. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o nastolatki, to będzie to bardzo trafiony zestaw. Poza tym te kolory w tym zestawie są takie bardzo użytkowe i delikatne, więc myślę, że nawet do szkoły jeszcze z takimi paznokciami można śmiało pójść.
E, tak, zauważ, że mamy tutaj dwa takie dosyć neutralne kolory i dwa takie, powiedzmy, bardziej szałowe, czyli zarówno, zarówno coś na imprezę, mama pożyczy, jak i na przykład coś e, do szkoły.
Mhm. Mama pożyczy. <laughs> Dokładnie. Więc y, wrzucamy do torebeczki. Myślimy, że nastolatkom taki zestaw sprawi dużo radości.
Jedziemy z kolejnym i co tutaj się kryje w tej torebeczce? Brat partnerki i jego żona. Wydaje mi się, że to czasami może być takie dosyć, nie tyle co ciężkie, ale może to być pewnego rodzaju wyzwanie.
Mhm, wyzwanie.
I co by tutaj dać? Szczerze mówiąc, jak patrzę na te prezenty, które tutaj mamy do wyboru, ja bym postawiła na ten oto zestawik. Mamy tutaj perfumy marki Hollister, zarówno w wersji męskiej, jak i w wersji damskiej.
Hollister.
Ja na początku te damskie pozwolę sobie wyjąć z opakowania, żeby Wam pokazać te buteleczki.
Zobacz w ogóle, jaka stylowa zatyczka drewniana.
No,
To, to też wygląda. Yy, także jeżeli chodzi o estetykę, to tutaj też stawiamy na coś, co może cieszyć oko na toaletce.
ja się z Tobą zgadzam i ja, ym, dla mnie estetyka jest na tyle ważna, że czasami nawet jak perfumy mi się podobają, ale mają buteleczkę, która nie jest w moim typie, to ja tych perfum nie kupię.
Nie użyję.
Nie, dla mnie to musi, wiesz, ładnie wyglądać, żeby też było swojego rodzaju dekoracją.
Mhm.
W ogóle jeżeli chodzi o nuty zapachowe tych perfum, te są takie słodkawo orzeźwiające, delikatnie kwiatowe, ale też nieduszące.
Mhm. Mhm, zdecydowanie.
Wydaje mi się, że jest to jeden z takich bardziej neutralnych wyborów, bo wiadomo, ludzie mają różne e, gusta.
Będą bardzo uniwersalnym wyborem. Tak samo jeżeli chodzi o tą męską nutę, czujesz w powietrzu. Świeża, męska, pachnie po prostu czystym facetem, słuchajcie. <laughs> Męski, taki świeży, lekko cytrusowy zapach. Naprawdę bardzo udany duet, także gorąco polecamy. Myślimy, że e, sprawdzi się idealnie.
No to zobaczmy, co mamy w kolejnym prezencie, a raczej co tutaj ostatecznie wyląduje. E, I tutaj będziemy obdarowywać starszą koleżankę, która zauważyła, że ma już pierwsze zmarszczki. O nie, chyba nie ogląda Urodomaniaczek. Dlatego rzucimy, myślę, tutaj e, jakiś fajny zestaw kosmetyczny i myślę, że idealnie sprawdzi się e, tutaj Mia. Jeden z bestsellerów w Hebe, jeżeli chodzi o, o pielęgnację. E, I tutaj mamy tonik anti-aging z bakuchiolem. Jeżeli już e, właśnie znacie temat pielęgnacji, retinol, retinol roślinny, no to bakuchiol naprawdę trzeba, albo inaczej, warto wdrożyć do swojej pielęgnacji, żeby właśnie te efekty przeciwstarzeniowe osiągnąć. Oprócz tego mamy tutaj serum liftingujące i krem, czyli taki pełen zestaw, który sprawdzi się w takiej codziennej rutynie pielęgnacyjnej. Myślę, że koleżanka będzie zadowolona i efekty zobaczy szybko. To ja Ci podam, Werka, kolejną torebkę, co byś się tutaj nie musiała gimnastykować.
Okej. Co my tutaj mamy? <laughs> Nie uwierzysz. A kto tutaj jest?
Ja nie mam pojęcia.
Koleżanka dobrze rozeznana w pielęgnacji, zna się na wszystkich tych specjalistycznych nazwach substancji i kwasów, więc nie chcemy kupić jej czegoś zbyt zwykłego. No wydaje mi się, że ja na tym stole widzę idealny zestaw dla y, takiej koleżanki, tudzież w tym przypadku naszej Zuzi. <laughs> I sięgnę sobie od razu po niego. Mamy tutaj zestaw kosmetyków do pielęgnacji firmy Solverx. W zestawie mamy krem micelarny, mamy tonik, mamy krem z S P F pięćdziesiąt i mamy krem pod oczy. Dwa produkty z tego zestawu, które najbardziej zwróciły moją uwagę, to przede wszystkim krem micelarny. To jest produkt do pozbywania się makijażu, do zmywania resztek makijażu.
Mhm.
I nie potrzebujemy tutaj wacików, po prostu bierzemy sobie troszeczkę tego kremu na dłonie, bierzemy trochę wody i wszystko nam się pięknie rozpuszcza, także wydaje mi się, że też w duchu, powiedzmy, less waste, też jest to świetna opcja.
Mhm.
A drugim produktem, który zwrócił moją uwagę, jest ten krem do twarzy z S P F pięćdziesiąt. Wydaje mi się, że ta wiedza na temat tego, że trzeba stosować, przynajmniej powinno się stosować krem z filtrem, jest już bardzo powszechna.
Mhm.
Dlatego sprezentowanie chociażby Tobie <laughs> takiego produktu, czyli osobie, która jeszcze bardziej siedzi w temacie pielęgnacji, powinna się sprawdzić.
Powinno się sprawdzić i ja bym się ucieszyła i myślę, że każda dziewczyna, która właśnie ogarnia już trochę temat pielęgnacji, na pewno stwierdzi, że to jest idealny pakiet startowy.
Warto też zaznaczyć, że te zestawy od marki Solverx występują w różnych wariantach do różnych typów cery, także nie sugerujcie się tym, że tutaj mamy akurat krem do cery naczynkowej, one występują w różnych wariantach.
Mhm. To sięgnijmy może teraz coś z podłogi, bo tutaj też mamy jeszcze prezenty do rozdania. No i co my tutaj mamy? Koleżankę, która uwielbia klasyczny, prosty makijaż. Mamy tutaj idealne y, rozwiązanie, myślę. Mm, to będzie ten zestaw.
I to jest, słuchajcie, Collistar, e, duet kosmetyków, które myślę, że będą pasowały jak sto pięćdziesiąt. Maskara, która jest bardzo uniwersalna i też taka jedna z bestsellerów, jeżeli chodzi o mm, tusze do rzęs. Pogrubia, wydłuża, maskara wszystko robiąca, czyli to, czego tak naprawdę od, od rzęs naszych chcemy, od tuszu do rzęs chcemy. I czarna kredka, czyli opcja, którą możemy wykorzystać do namalowania sobie kreski na oku albo ewentualnie podkręcenia, przyciemnienia makijażu. No i to wszystko spakowane w taką uroczą kosmetyczkę. Może ja wyciągnę i pokażę Wam, jak ten zestaw wygląda. Zobaczcie, taka mała kosmetyczka, która zmieści się potem idealnie do Waszej torebki, ale oprócz tej kosmetyczki oczywiście znajdziemy w środku kosmetyki. Zobaczcie, jakie piękne, eleganckie opakowanie em, tuszu złote. Wow. No i jeżeli chodzi o szczoteczkę, bo podejrzewam, że to Was bardzo interesuje, bo jeżeli chodzi o tuszę, to szczoteczka to jest ten punkt, który gdzieś tam decyduje, czy, czy to będzie ta maskara, czy nie. Silikonowa, która pięknie wyczesuje rzęsy, sprawia, że ich nie posklejamy.
Sięgam po kolejną torebeczkę. Mamy tutaj świeżo upieczoną partnerkę, osoba bliska, z którą jednak na razie dopiero się poznajemy, której chcemy sprawić coś wyjątkowego, ale przy tym bezpiecznego, coś, co na pewno jej się spodoba. Mam tutaj upatrzoną jedną rzecz właśnie w tym klimacie.
Mhm.
Sięgnę sobie na samym przedzie. Woda perfumowana marki e, Tous. Jest to zapach Love Me.
Jaki to jest ładny flakon. Wow.
No, nie mogę się z Tobą nie zgodzić. W ogóle e, czytałam sobie troszeczkę o tym zapachu.
Mhm.
E, flakon jest inspirowany biżuterią z czarnego onyksu. Myślę, że widać to na pierwszy rzut oka i zapach jest niesamowicie uzależniający.
Mhm.
Mamy tutaj e, drzewo sandałowe, mamy grapefruit, em, mamy czarną orchideę, także jest to taka niezwykle ciekawa mieszanka, em, która wydaje mi się, że również jest jedną z mimo wszystko takich dosyć uniwersalnych.
Mhm. Tak, i wydaje mi się, że to jest w ogóle zapach, który mm, często czuć na ulicy za kobietami. Przypomina mi trochę Black Opium, które jest chyba w czołówce w ogóle zapachów kobiecych, więc to będzie też taki pewniaczek, bezpieczna opcja, która myślę, że od razu, wiecie, sprawi, że zaplusujecie, no bo nie dość, że ładna, to jeszcze przepięknie pachnie. Przyciągnęła moją uwagę ta duża torebka. <laughs> Zobaczmy, kogo tutaj mamy. Ciocia, która lubi luksus, słuchajcie, czyli taka trochę ciocia z Ameryki. I co my byśmy takiej cioci tutaj, słuchajcie, sprezentowali? No, jak luksus, to słuchajcie, musi wyglądać, więc wydaje mi się, że tutaj e, zestaw Herla, marka pielęgnacyjna, która, jak zaraz Wam pokażę, no robi wrażenie.
No i spójrzcie, wygląda jakby luksusowo. Mamy tutaj słoiczek kremu nawilżającego i do tego jeszcze krem pod oczy, czyli wszystko, czego kobieta potrzebuje, żeby się upiększyć, nawilżyć. No i to wszystko zamknięte oczywiście w bardzo luksusowo wyglądających opakowaniach. No i oczywiście to są też bardzo jakościowe produkty, więc nie będę się wstydziła, jak takiej cioci taki prezent, wiecie, podaruję. Kwasu nie będzie. Także zestaw Herla dla takiej cioci.
Zobaczmy sobie, co mamy już w przedostatniej torebce.
W końcu mamy chyba pana.
Mamy mężczyznę.
Mamy pana.
Brat, przyjaciel, chłopak, początkujący urodomaniak, którego chcemy zachęcić do pielęgnacji. Zależy nam, by nie odstraszyć go mnogością dziwnych nazw czy zasad pielęgnacyjnych. Wydaje mi się, że często jest to właśnie problem w dobieraniu kosmetyków mężczyznom, którzy nie zawsze siedzą w temacie pielęgnacji, a czasami chcieliby go zgłębić. I mamy tutaj, słuchajcie, pięć produktów, ale nie przestraszcie się. Kosmetyki są tutaj, jak widzicie, ponumerowane. <laughs> Także na pewno nie przestraszymy go <laughs> nawałem produktów, dlatego że jest no od razu na opakowaniu napisane, w jakiej kolejności tych produktów mamy używać. Co wydaje mi się, że często jest największym problemem w rozpoczynaniu swojej przygody pielęgnacyjnej. W zestawie znajduje się po pierwsze żel do mycia twarzy trzy w jednym, po drugie mamy tutaj krem do twarzy oraz krem pod oczy. W zestawie znajduje się też krem anti-aging oraz coś ciekawego, bo mamy tutaj olejek do brody. Powiem Ci, że ja co roku kupuję na przykład mojemu tacie jakieś akcesoria do brody, w tym na przykład w zeszłym roku właśnie mu sprezentowałam olejek do brody i jest bardzo zadowolony.
Mhm.
Także myślę, że kolejnym mężczyznom również taki prezent mogę polecić.
Wiecie, to trzeba wszystko uargumentować. Jak powiecie, że ta broda naoliwiona tym olejkiem będzie wyglądała jak u najlepszego wikinga, a wiecie, krem tutaj ma takie turbotechnologiczne opakowanie, kremem można wysmarować też siedzenia w samochodzie, to faceci zaczną tego używać, obiecuję Wam. To co my tutaj jeszcze mamy w tej ładnej torebce?
Największa torebka.
Największa torebka. I kogo mamy? Zabieganą mamę, która nie ma czasu dla siebie. Och, jakże bliski temat memu sercu. E, co bym sobie sprezentowała?
Co byś sobie sprezentowała?
No słuchajcie, na stole mamy tutaj e, zestaw, który idealnie posłuży e, takiej właśnie mamie, która nie ma czasu dla siebie, e, więc żeby ten czas znalazła, czuła się zmotywowana, żeby o siebie zadbać, żeby wygospodarować trochę czasu, no to myślę, że tutaj taki zestaw z marki Feel Free, który przy okazji też naprawdę przepięknie wygląda. O, czekajcie, bo nam się tutaj troszeczkę wyleciało, ale to nic. Pełna pielęgnacja. Mamy krem do twarzy, zobaczcie, jakie piękne, drewniane e, zatyczki. Można chyba tak powiedzieć. Oprócz tego oczywiście mamy serum, Taki olejek, który jest w formie balsamu. Bardzo ciekawa konsystencja, która em, idealnie sprawdza się też do domywania S P F-ów, bo jak wiecie, S P F-y zmywamy dwufazowo. Oglądajcie nasze filmy, będziecie wszystko wiedziały. E, a oprócz tego oczywiście jeszcze maseczka, czyli na ten czas, kiedy już Bobas idzie spać, mamy troszeczkę ciszy, spokoju, maseczka na twarz i słuchajcie, cieszymy się naszym żyćkiem. Bardzo fajny zestaw, ja bym się ucieszyła. To ja Wam teraz jeszcze szybko przypomnę zasady konkursu, bo te mnóstwo prezentów, które tutaj przed nami stoją, nie stoją tutaj bez przyczyny. Chcemy Wam je rozdać. Więc żeby taki prezent zgarnąć, słuchajcie, napiszcie komentarz, nazwę prezentu, który chcielibyście dostać dla siebie albo może dla bliskiej osoby. No i właśnie, zostawcie kilka słów o tej osobie, taką krótką charakterystykę jak te nasze na karteczkach. To wystarczy, żeby wziąć udział w naszym konkursie. Ja się dzisiaj bawiłam naprawdę przednio. Myślę, że teraz dobieranie prezentów do osoby nie sprawi Wam już żadnego problemu.
I jak zwykle widzimy się za dwa tygodnie. Nie zapomnijcie, żeby zasubskrybować kanał, żeby tego nie przegapić.